No, hej wam, cześć. Dobra. Kurde, to zadanie muszę robić, zanim tam pójdę? Czy niekoniecznie. Nie chcę mi się szczerze mówiąc znowu tam wracać. Czy niby teleportem, ale... Okej. Czyli teraz będą naprawiać ten ornament. Op. Tam wyglądamy 8. Dobra. Ile mam wytrychów? 15. No, tam z bandytów sporo było. Okej, tu też widzę ci są. Mam jeszcze coś do pogadania? Nie. O.
Teraz należę do wodnego kręgu.
Widzę, że masz na palcu nasz tajemny, wyjątkowy znak. Pierścień z akwamarynem. Widzę też po twoich oczach, że mówisz prawdę. Dobrze, pozwolę ci wstąpić w nasze szeregi. Pamiętaj, że wiąże się to z wielką odpowiedzialnością. I mam nadzieję, że okażesz się godny.
Możesz nauczyć mnie czegoś o magii?
Abyś jeszcze bardziej... Nie.
Mhm.
A teraz odejdź.
No, co to taki niemiły. A, dobra. Nie, bo myślałem, że coś się zepsuło, bo Kronos tak dziwnie stanął. Nierówno. Ludzie. Hałas robią masakrę. Coś tu jeszcze mam? Tytoń. Jakieś tam czary mary ewentualnie do walki, jakby trzeba było. No coś jest, no. Ula, goblin. Trzeba było ciut więcej, no ale to zawsze mogę od nich kupić. Czyli potrzebuję 11 punktów siły. No to trochę, trochę zejdzie, bo na 11 punktów siły to potrzebuję ile? 22 punkty nauki. Sporo. Cześć, Mindlager. Ciekawe, ile to potrwa. Z leczonkiem jak stoimy? Średnio bym powiedział. Czekaj. Aha, nie mam założonego tego pierścienia, ale on powiedział, że słabe to jest. To powinno być tak zrobione, że taki pierścień jak tutaj wodnego kręgu powinien mieć możliwość założenia nawet jak ma dwa inne, no bo to takie jest. A, dobra. O, czekaj, Nefarius się obrócił.
Ornament został złożony.
Dobra.
Ponieważ przyniosłeś nam wszystkie fragmenty, powinieneś umieścić je w portalu. Idź do Saturasa po złożony pierścień. Wtedy, miejmy nadzieję, portal się otworzy.
Okej. Saturator, chodź.
Hej! Daj mi...
Dobrze.
Ojejku.
Jako nowy członek naszego bractwa zasługujesz na ten honor. Ale cały czas czekam na wiadomość od Watrasa. Wyruszymy, gdy ją otrzymam.
Mam dla ciebie wiadomość od Watrasa.
Bardzo interesujące. Weź ten pierścień. Spotkamy się przy portalu. Będę tam na ciebie czekać. Jeśli Nefarius ma rację, portal otworzy się, kiedy tylko umieścisz tam pierścień.
Ciekawe, nie? Co? Ja miałem jakąś wiadomość od Vatrasa dla niego? Okej. Dobra, no. Już myślałem, że będę musiał się wracać. <laughs> Nie wiem, co w tej wiadomości było, no ale... Teoretycznie każdą z takich wiadomości, która jest, no, nazwijmy to zapieczętowana, no to mogę zapisać, przeczytać. A, okej. Zapisać, przeczytać i wczytać, nie? To niby by było tak trochę krzywy ryj, ale dobra. Okej, to tutaj sobie zrobię ten zapis jeszcze raz. To gdzieś tu trzeba włożyć, tak? A, tutaj. Okej. Dobra. Zadziałało. Kto wchodzi pierwszy?
Co dalej?
Na co czekasz? Ruszaj i oczyść drogę.
Mhm. Oczywiście, że ja mam iść jako pierwszy. No dobra, no. Cwaniaki. O. Okej, ciekawe, czy można od razu wrócić na przykład. Może sobie cyknę, mam zaklęcie światła? Mam. Okej, czy jesteśmy po drugiej stronie? Cenzurka, złoto. No tą sprawę to mogli No, to się da czytać. Aha, to jest tylko taki pis na wodę, fotomontaż. Mogli spróbować jakoś się dostać tą drogą morską, nie? Jakoś piraci wiedzieli, jak to zrobić, więc nie się bawić tutaj z tym portalem, no ale wiadomo, portal ciekawszy. Sierp. No, chociażby właśnie ten skip, nie? Tu są ci strażnicy. No nie wiem, jestem mocniejszy niż ostatnio, jak z nimi walczyłem, ale... Aha, on tak się nie rusza, tak jakby, okej.
Czym?
Mhm. Tu jest jakiś piedestał. No, tak zauważyłem, no ale ja bym, wiesz co, się chętnie spróbował, czy ja jestem w stanie pokonać teraz sam. Wydaje mi się, że będzie ciężko, no. Tylko kwestia, czy się rzuci jeden, czy dwóch na mnie. Kurde. Obrażenia małe. Nie. Odporność mam spoko, ale obrażenia zadaję za małe. Chyba że na nich, nie wiem, broń... Aha, jak się wczytuje, to znika. Znika światełko. Kurde, mam dwie pochodnie tylko? To się ktoś chyba nie przygotował do wyprawy. W ogóle zdobyłem już gdzieś zaklęcie telekinezy? A gdzie tam? Tutaj no, dziwne. Myślę, że jak odblokuję ten, znaczy no dobiję do tego kolejnego miecza, to wtedy powinno już może dać radę nawet. Okej, jest wyjście. Aha.
To co się stało, że oni już tu są?
Dzięki Adanosowi.
Ciekawe.
Nareszcie jesteś. Myśleliśmy, że już się nie pokażesz.
Co? Skąd się tu wzięliście?
Przeszedłeś przez portal, a my za tobą. Wkrótce potem przybyliśmy tutaj. Jesteśmy tu już od kilku dni.
Kilku dni?
O.
Kiedy nie mogliśmy cię nigdzie znaleźć, Nefarius próbował ustalić, co się mogło stać. Bez rezultatów. No dobrze. W końcu jesteś i możesz rozpocząć pracę.
Okej.
Co działo się w międzyczasie?
Doszliśmy do wielu wniosków. Trzęsienia ziemi są coraz silniejsze. Znajdujemy się blisko epicentrum. Twórcy tych starych budowli założyli tu kiedyś miasto, które udało nam się odkryć.
Mhm. Takie azteckie trochę tak wygląda.
Jednak z jakiegoś powodu ich cywilizacja została zniszczona. Możemy się jedynie domyślać dlaczego.
Mhm.
Co się dzieje z Krukiem?
W liście Kruk pisał o świątyni i o tym, że spróbuje dostać się do środka. Jesteśmy pewni, że chodzi o świątynię Adanosa, którą Kruk będzie próbował zbezcześcić. Trzęsienia ziemi są bez wątpienia wynikiem rzucania bezbożnych czarów, mających przełamać potężne zaklęcie.
Mhm.
Bramy świątyni są zamknięte magią, a to zaklęcie ożywia kamiennych strażników. Świątynia się broni. Musimy powstrzymać Kruka, zanim dostanie się do sanktuarium.
Mhm.
Co Kruk chce zrobić w świątyni?
Wiemy tylko, że chodzi mu o potężny artefakt związany z Adanosem i Beliarem. Na pewno nie ma dobrych zamiarów.
Pewnie nie.
Kruk jest byłym magnatem, a nie magiem. Jak mógłby przygotować taki czar?
Może to nie on. Może jakiś mag renegat, który wypełnia jego rozkazy. Tak czy inaczej musimy zapobiec złu.
No, ciekawe kto.
Co zrobimy później?
Zostaniemy tutaj i będziemy dalej badali tę pradawną cywilizację.
Mhm.
Stare zwoje budowniczych zawierają mnóstwo tajemnic, które musimy odkryć, jeśli chcemy zrozumieć, co stało się w przeszłości. A teraz musisz coś dla nas zrobić.
Co takiego?
O co chodzi?
Musisz znaleźć Kruka i powstrzymać go przed bezczeszczeniem świątyni Adanosa.
Mam go zabić?
Okej.
Jeśli to jedyny sposób, by go powstrzymać, to tak, w imię Adanosa. Zbierz wszystkie zapiski i relikty budowniczych, które zdołasz znaleźć, i przynieś je do nas. Musimy dowiedzieć się więcej na temat tych ludzi i tego, co ich spotkało. Kiedy przejrzymy zamiary Kruka, będziemy mogli mu przeszkodzić.
Mhm.
Musisz też znaleźć sposób na uwolnienie niewolników.
To wszystko? Zrobię to z zamkniętymi oczami.
Wiem, że to niełatwe zadanie, Zrozum, to twoja szansa na odzyskanie mojego zaufania.
No.
Odkryłeś jakieś ślady zaginionych ludzi?
Zaledwie wczoraj w ruinach na wschodzie znaleźliśmy zwłoki rybaka.
No, to może tamtego z Khorinis.
Wygląda na to, że pochodził z Khorinis.
Mhm.
Powinieneś zobaczyć ciało.
W takim razie ruszam w drogę.
Jeszcze jedno. Krukowi towarzyszy wielu bandytów. Podczas twojej nieobecności przyjęliśmy kolejnego członka wodnego kręgu.
Tak?
Wysłaliśmy go na bagna. Nie wrócił. Sądzimy, że bandyci atakują każdego, kto nie wygląda jak oni.
Wysłaliśmy go na pewną śmierć. Nie wrócił.
Załatw sobie ich zbroję. Będziesz mógł podejść bliżej ich obozu, nie ryzykując, że cię zaatakują.
Chwila! Którego to nieszczęśnika wysłałeś na bagna?
Nazywał się Lens. Chyba nie zaszedł daleko.
Mhm.
Gdzie znajdę pasującą na mnie zbroję bandytów?
Na zachodzie jest obóz piratów.
O.
Z tego co wiem, utrzymują kontakty z bandytami. Nie sądzę, żeby cię zaatakowali. Może uda ci się znaleźć u nich jakąś pomoc.
Porzo.
Jeśli chodzi o relikty, wydaje mi się, że mam tu coś dla ciebie.
Mamy już podobne kamienne tablice. Te już nam się nie przydadzą. Tam musi być coś więcej.
Zobaczymy, co uda mi się znaleźć.
Dobrze, tylko się pośpiesz. Czas ucieka.
Pośpiesz.
Niech cię chroni Adanos.
Nie przesadzaj. Ja nie lubię się śpieszyć.
Chwila!
Cieszy mnie, że dotarłeś tu bezpiecznie.
Jak to się stało, że przybyłeś tu przede mną?
Podróżowaliśmy przez dziwny wymiar. Kto wie, w jaką odnogę zboczyłeś.
No i? Czy będę mógł jeszcze skorzystać z portalu?
Dotarliśmy dokładnie na miejsce.
Właśnie nie wiem, jak to powinno się najlepiej, no.
Najwyraźniej działa bardzo dobrze. Poinformuję cię, jeśli będę podejrzewać, że może być inaczej.
Co robiłeś do tej pory?
Badam historię budowniczych i próbuję zrozumieć, dlaczego zamknęli portal. Wygląda na to, że usiłowali ukryć miasto przed resztą świata. Wiele lat temu działy się tu straszne rzeczy. Zostali opętani przez jakąś potworną moc. Jeśli wierzyć ich zapiskom, przed zagładą miasta miała tu miejsce straszna wojna domowa. Drogi stanęły w płomieniach, a w końcu niszcząca powódź przypieczętowała los budowniczych. Ci, którym udało się przeżyć to piekło, odcięli tę część wyspy w nadziei, że uda im się powstrzymać chaos.
Bo nie wiem, czy to jakoś tak fabularnie jest, że w którymś momencie bardziej to pasuje robić ten dodatek, w którymś mniej, albo go robić, nie wiem, jakoś na raty czy coś takiego. Nie wiem.
Powiedziałeś, że nadeszła powódź?
Pojawił się przed nimi sam Adanos, chcąc położyć kres ich szaleństwu. Zrównał miasto z ziemią.
Czemu budowniczowie oszaleli?
Jeden spośród nich oddał się złu. Był to wielki dowódca o imieniu Kłachodron. Powróciwszy do domu po zwycięskiej bitwie za murami miasta, przywiódł ze sobą samo zło. Wszyscy jego towarzysze w krótkim czasie popadli w szaleństwo i zaczęli walczyć ze zwykłymi ludźmi. Rozpoczęła się wojna domowa i wszystko zostało zniszczone.
Mhm.
Jak myślisz, co tu znajdziemy?
Mogę się tylko domyślać. Lepiej porozmawiaj z Saturasem. On ma jakiś pomysł.
O, tam
A my, głupcy, ponownie otworzyliśmy portal.
coś tam się dzieje.
Mnie się to też nie podoba, ale jaki mieliśmy wybór? Jeśli nie powstrzymamy tego, co tu się dzieje, Khorinis może spotkać ten sam los, który dotknął mieszkańców tego pradawnego miasta.
Podróż przez portal jest bezpieczna?
Jak na razie nie mam co do tego wątpliwości.
Mhm. Okej, no porozmawiamy z każdym z magów.
Cieszę się, że cię widzę. Obawialiśmy się najgorszego.
Co się dzieje?
Te tereny są bardzo niebezpieczne.
Mhm.
Są tu zwierzęta, których nikt z nas nigdy przedtem nie widział. W pobliżu jest ogromne bagno, które może istnieć już od setek lat. Nie ma dnia, żebyśmy nie zostali zaatakowani przez bestie z bagna. Radzę ci zachować ostrożność, jeśli zamierzasz rozejrzeć się po okolicy.
Moment. Serio, no znowu. Znowu z live'em się zepsuło to. Pokazuje, że się transmisja nie rozpoczęła nadal. O co tu chodzi w ogóle? Jak to teraz naprawić?
No to bym musiał... Czekaj. Mogę zatrzymać i wznowić. Ale to myślę, że to nic nie zmieni. Pewnie bym... Wczoraj jakoś działał normalnie. Kurde, i nadal tak jest. No bo wtedy ktoś, no, wyświetli mu się ten stream. No i widzi, że on się nie rozpoczął. No to po co będzie wchodził na niego? Nie wiem, co teraz z tym zrobić, szczerze mówiąc. Musiał całkowicie go zakończyć i odpalić kolejny, no ale to bez sensu jest. Aj. Nie wiem, nigdy mi się takie coś nie zdarzało, to nie wiem, co to z tym zrobić. Tak ostatnio się zdarzyło, nie wiem, chyba no, 2 dni temu, czy jakoś tak. Wczoraj działał normalnie. No ale chodzi o to, że jak ktoś wejdzie w powiadomienie, to no, to wejdzie na ten stream i on mu się uruchomi. Chociaż tak jak jest na kompie, no niby też jak klikasz, to on się od razu uruchamia. Ale mówię, no dla każdego, kto nie wchodzi przez powiadomienie, tylko mu się wyświetli na stronie kanału czy gdziekolwiek, to pokazuje, że ta transmisja się nie rozpoczęła. Tu chodzi, no.
Może reset streama i wocik? Tak. Po wczorajszym graniu. Ja bym najchętniej nie grał z wota przez tydzień następny. Zresztą to i tak nie ma znaczenia, jaką grę masz odpaloną. Chodzi. Dobra, no myślę, że no jedyne co może pomóc, no to zakończenie i odpalenie jeszcze raz całkowite, no bo tak to nie widzę rozwiązania innego. No, tak trzeba będzie zrobić. Dobra. To zaraz, zaraz wracam.